Cześć, ja jestem Kaśka, witajcie na kanale Mama i Kwiatki. Dzisiaj będzie krótki filmik z siania rzodkiewki. Rzodkiewkę można wysiewać bardzo wcześnie, bo to jest takie warzywo, które mówimy, że jest rośliną dnia krótkiego, czyli ona w momencie, kiedy jest długi, taki słoneczny dzień, ona nie wytwarza nam tutaj korzenia, tylko będzie szła w liście i w kwiatostany, więc ją wysiewamy wcześnie, wczesną wiosną, albo też no, można ewentualnie późną jesienią próbować siać do gruntu rzodkiewkę. Ja mam dwie odmiany, Carmen, to była nowa paczuszka i Rondo. Już zaczęłam sobie siać, nawet zaczęłam już część rządków już mam przysypane. Słuchajcie, będę siała ją, mam w szklarni. Część mam w takiej skrzynce drewnianej, a część będzie normalnie wsadzona, tam już są też przygotowane rządki do gruntu. Ja tak jak mówiłam, już mam tutaj w szklarni sobie już rozłożyłam tutaj, prawda, tkaninę. Ona jest z zeszłego roku, tak jak w którymś filmie Wam mówiłam, tak, że ja ją będę używała przez kilka lat. Ja wiem, że to nie jest eko, ale myślę, że długo mi tutaj posłuży, no bo nic jej się tu nie dzieje, tak, ani wiatry ją nie szarpią, ani nie ma jakiegoś bezpośredniego działania czynników zewnętrznych. Dziurki mam porobione, więc pomidory będą w podobnych miejscach co, co w zeszłym roku. A w drugiej części szklarni, tam gdzie jeszcze mam doniczki za moimi plecami, tam będę miała wyłożone tekturą. Jeszcze się zastanawiam, czy sobie nie zmienię miejsca, właśnie czy nie z tej części, gdzie stoi teraz ta skrzynka, nie przerzucę na drugą stronę tej, tej tkaniny, ale to się zastanowię, żeby po prostu, wiecie, w innych miejscach trochę były te otwory, żeby nie było tak, że idealnie w tym samym miejscu co roku jest pomidor. A wracamy do rzodkiewki. Słuchajcie, mam nadzieję, że to będzie tutaj widać na tym filmiku, bo przystawię palca. Starałam się zachować takie dosyć duże odstępy. Myślę, że tu gdzieniegdzie jest, no też tak jak mi się sypnęło, przynajmniej no takie dwa, dwa i pół nawet centymetra, no czasem rzadziej, czasem, czasem gęściej, dlatego że nigdy nie pamiętam o tym, żeby w odpowiednim momencie przerwać tą rzodkiewkę. Można wysiać więcej, ale ja sobie tu już zaczęłam zasypywać rowek. Można wysiać więcej, ale to raz, marnujemy sobie nasiona, a można tą rzodkiewkę wysiać. Myślę, że ja wysieję teraz i, i później na przykład wysieję kolejny raz na, za jakieś y, dwa tygodnie. A dwa, właśnie trzeba pamiętać o tym, żeby ją, żeby ją w odpowiednim momencie przerwać, bo inaczej nam po prostu nie narośnie ta rzodkiewka. No i będziemy mieli takie drobniutkie te rzodkiewki, one będą też mniej smaczne, gorzkie albo takie twarde. Dlatego w tym roku postanowiłam się przyłożyć i tak wiecie, precyzyjnie zachować sobie te odstępy. Sieję gdzieś na głębokość jednego centymetra, tak jak w instrukcji jest powiedziane. Przysypuję, uklepuję, ziemia już była wcześniej podlana. No i czekam. Tutaj w tej skrzynce ja mam podłożoną workiem po jakiejś tam korze. Ja sobie to przykryję na razie od góry. A w ogóle jeszcze a propos tej skrzynki. No tu widzicie jakaś dżdżowniczka. Mam nadzieję, że sobie będzie żyła, że jej nie uszkodziłam szpadlem za bardzo.
No, wygląda na żywą. Coś tam się rusza. Chociaż pewno do końca nie jestem, ale może jej po prostu zimno. Przysypię ją ziemią i może będzie żyła. Pod spodem, słuchajcie, tam jest, w tej skrzynce mam zrębki drzewne i no, trochę takich słabiej przekompostowanych roślin, jakiejś trawy. To stanowi takie, takie dno. No i u góry mam wysypaną ziemię, miks, to widać tutaj nawet o, gdzieś przy tej dżdżowniczce. Mam taką gli-, jest trochę gliny, trochę substratu odkwaszonego i trochę podłoża do warzyw. Taki miks mam tutaj zrobiony. No i zobaczymy, gdzie mi będzie lepiej rosła, czy w tej skrzynce, czy, czy w skrzynce, czy w, czy w podłożu. Sprawdzam jeszcze raz tą rosówkę. No chyba będzie żyła, słuchajcie. Może jej zimno, przykryję ją trochę bardziej ziemią. Pewnie była gdzieś w tej glinie, glinie schowana. Dobra, słuchajcie, przykrywam sobie to tutaj tą resztką, resztką folii. Będzie trochę cieplej tej rzodkiewce. Tu z boku jeszcze jest troszkę miejsca, więc myślę, że tu dosieję pietruszkę. <clears throat> To jest folia, więc nie dokrywam bardzo szczelnie. No i też będę musiała pamiętać, żeby to za parę dni odkryć. Na pewno będzie trochę cieplej tej, tej rzodkiewce niż tej tutaj w gruncie. Tej nie będę przykrywała. To i co tu mam wysiane, słuchajcie, odłożę sobie nasiona. No to rządki mam zaznaczone patyczkami. Też tak jak, tak jak tam mniej więcej takie półtorej, no tak do dwóch i pół centymetrów gdzieś, gdzieś odstępy i sobie zaczynamy, zaczynam sobie to przygrzebywać. Ja zazwyczaj, słuchajcie, rzodkiewkę siałam, rzodkiewkę siałam w gruncie i przykrywałam takim tunelem małym foliowym. Mamy tam ze dwa takie tunele, tata nam zrobił, z czegoś tam zespawał. Ale słuchajcie, tak wysiana rzodkiewka pod takim małym tunelem to ciągle trzeba pamiętać, żeby go, wiecie, jak się zrobi ciepło, to trzeba odkryć, później przykryć, albo jak pada, no to najlepiej, żeby odkryć, żeby napadało, no albo trzeba pamiętać właśnie też o podlewaniu, no bo w takim malutkim tuneliku to szybko, szybko się nagrzeje i, i też szybko ta ziemia wysycha. No i pierwszy raz będę miała tak w szklarni wysiane, bo tak jak Wam mówiłam, ja w tunelu foliowym ściągałam folię na, na jesień, więc tej folii nigdy nie było. Ja ją tak dopiero właśnie pod koniec marca zakładałam. No, a tu zobaczymy, jak w tym tunelu, jak w tej szklarni. Tutaj powiem Wam, że przez dzień jest bardzo ciepło. Teraz mamy taką serię słonecznych dni. Dużo jest tych, te, tego ciepła, takiej, znaczy no, nie jest ciepło, ale są, no, dużo jest słońca, więc tutaj ta, ta szklarnia się mocno nagrzewa. Ja tu przez dzień, jak zamknę drzwi, to właściwie w krótkim rękawku mogę pracować. I tak jak widzicie, tutaj szczypiorek i pietruszeczka pięknie się tu zielenią. Także mam nadzieję, że, um, że ta rzodkiewka też mi tutaj wykiełkuje niebawem i myślę, że za jakieś dwa tygodnie będę siała następną porcję. Gdzieś tutaj z boku sobie zrobię, <laughs> słuchajcie, w tej graciarni fantastyczne miejsce. I tak samo muszę zrobić miejsce na sałatę, tą kruchą i, i tą lodową, którą mam wysianą. Dobra, młoda wraca ze spaceru, także słuchajcie, kończę. Siejcie rzodkiewkę, możecie to robić też, pamiętajcie, do skrzynek, nawet na balkonie yy, i na pewno będzie dużo smaczniejsza niż ta ze sklepu. Pozdrawiam Was i do usłyszenia.